Hej, witam wszystkich w Game Troll TV. Jeżeli jesteś typem gracza, który niekoniecznie szuka w grze planszowej przygody, klimatu, dobrego wykonania, ale przede wszystkim mechanizmu, dobrej ekonomii, dobrego zarządzania surowcami, tak zwanego worker placementu, to na pewno słyszałeś już o grze Stone Age, czyli Epoka Kamienia, czy już taki klasyk gier typu Eurogry. Ja osobiście tę grę bardzo lubię, dlatego bardzo się ucieszyłem, kiedy zobaczyłem na półeczce coś takiego jak Epoka Kamienia Junior, czyli My First Stone Age. I od razu oczami wyobraźni wyobraziłem sobie, jak z moją czteroletnią córką siadamy do stołu i gramy w naszego pierwszego Euro Suchara. Czy tak rzeczywiście się stało? Zobaczcie wy również. W Epoce Kamienia Junior wcielać się będziemy w młodych jaskiniowców, którzy pomagać będą swoim rodzicom w zwykłych codziennych czynnościach swych czasów, takich jak zbieractwo, łowienie ryb czy szukanie kamieni na groty dzidy. Każdy z graczy otrzymuje swój pionek, którego ustawia na polu budowy na planszy oraz makietę wioski, w której będziemy budować chaty. Zwycięzcą gry będzie ten, który jako pierwszy zbuduje 3 chaty w wiosce. W swojej turze gracz odsłania jeden z żetonów lasu, na którym pokazane jest pole, na które ma się przenieść, albo o ile pól ma się przesunąć zgodnie z kierunkiem pokazanym na strzałkach. Po przesunięciu swojego pionka młody jaskiniowiec wykonuje akcję związaną z polem, na którym się znajduje, czyli zazwyczaj dobiera jeden z surowców: jagody, ciosy mamuta, dzbany, ryby, kamienie lub psa. Psa, czyli najlepszego przyjaciela jaskiniowca, który w tej grze pełni funkcję jokera, czyli może zastąpić jeden dowolny surowiec. I nie pytajcie mnie proszę, jak buduje się chatę z psa, bo nie wiem ani nie chcę wiedzieć. Wyjątkowymi polami są targowisko, gdzie możemy wymieniać jeden za jeden surowce swoje na te z planszy oraz pole budowy. Jeżeli będąc na polu budowy mamy odpowiednie surowce, możemy zbudować chatkę i umieścić ją w swojej wiosce, po czym odkrywamy kolejną chatkę stali. Niezależnie od tego, czy zbudowaliśmy chatkę czy nie, po wejściu na to pole musimy zakryć znowu wszystkie żetony lasu i zamienić dwa miejscem tak, aby wszyscy inni to widzieli. I to już właściwie tyle zasad, więc czas na parę słów podsumowania. I zacznę od sprawy najłatwiejszej, czyli generalnie oprawy graficznej i wykonania gry. I tutaj myślę, że same plusy. Naprawdę największy plus to jest te małe drewniane elementy, które wcale nie są małe, tylko są naprawdę duże, więc dla małych rączek bardzo łatwe do uchwycenia i też nie trzeba sobie tak wyobrażać jak w innych klasycznych eurograch, że ta brązowa kosteczka to jest dzbanek, a ta szara kosteczka to jest grot. Nie, tutaj mamy rzeczywiście drewniane dzbany, mamy te jagody duże, mamy ryby, kły, Wszystko jest wykonane tak, jak rzeczywiście, żeby wyglądało i pobudzało wyobraźnię małego gracza. Jeżeli chodzi o oprawę graficzną, też bardzo fajna, taka ładna, kolorowa kreska, przejrzysta, małe mamuty narysowane w różnych miejscach na planszy. Naprawdę, naprawdę tutaj same plusy przyciągające oko małego gracza. Przejdźmy może do sedna gry, czyli jej mechanizmu i tego może, czego ja oczekiwałem od tej gry. Widząc tytuł Epoka Kamienia Junior, spodziewałem się uproszczonej wersji ekonomicznej gry, jaką jest Epoka Kamienia, czyli tego worker placementu, eurogry. Trochę to dostałem, trochę tego nie dostałem, bo rzeczywiście jest ten element zbierania surowców, musimy zbierać surowce, które następnie wydamy po to, żeby zbudować odpowiednie chatki i żeby wygrać grę. Więc mamy ten element, aspekt ekonomiczny, aczkolwiek on jest trochę zepchnięty do tyłu, dlatego że jakby głównym elementem gry nie jest worker placement, tak jak to jest w tej epoce kamienia klasycznej dla dorosłych, czyli tutaj twórcy gry poszli trochę na rękę młodszym graczom, zastępując coś, co mogło być skomplikowane, czymś prostym i znanym dzieciom, czyli po prostu grą memory. Tak, bo żeby poruszyć naszego pionka, żeby uzyskać odpowiednie surowce, będziemy musieli przede wszystkim pamiętać, gdzie leżą jakie żetony lasu, ponieważ będziemy je co jakiś czas je odkrywać, a później znowu zakrywać, czasem jakieś przesuwać, więc żeby zebrać odpowiednie surowce, będziemy musieli po prostu ćwiczyć naszą pamięć i to w tej grze jest jakby głównym elementem gry, czyli po prostu takie ukryte memo, ukryte pod taką przykrywką gry ekonomicznej. I czy to jest fajne? Tak, wydaje mi się, że tak, dlatego że jest to coś, co jest do ogarnięcia dla dzieci. Ja ze swoją czteroletnią córką już mogę w to grać. I co prawda jest to nadal memo, ale gdzieś tutaj tymi tylnymi drzwiami puka nam już taka mała eurogra, gdzie musimy myśleć o tym, że to nie tylko jakby pamiętać, gdzie są te żetony, ale pamiętamy, gdzie są te żetony po to, żeby zebrać odpowiednie surowce i żeby zbudować chatkę. I mamy też przy okazji możliwość też wymiany tych surowców, więc jest tutaj ten jakiś aspekt ekonomiczny, chociaż ukryty jakby pod tą łatką memo. Gra jako gra dla dzieci jest i tak dosyć regrywalna, dlatego że za każdym razem mamy inaczej to ułożenie lasu i to jest ten element memo, więc za każdym razem będziecie musieli tak samo wysilać swoją pamięć, a dzieci sobie dobrze radzą z grami pamięciowymi, więc możecie być nawet zaskoczeni, że czasem mogą z wami po prostu wygrać, a wy wcale nie będziecie się do tego podkładać. Podsumowując, jeżeli tak jak ja zobaczyliście napis Epoka Kamienia Junior i pomyśleliście, że dostajecie prostszą wersję gry Epoka Kamienia, no to możecie być lekko zaskoczeni, bo to nie jest do końca to samo. Natomiast jeżeli po prostu szukacie dobrej gry do grania z dziećmi, to zdecydowanie Epoka Kamienia Junior to jest fajna gra, bardzo ładnie wykonana i z fajnym takim połączeniem tych elementów memo z tym jakimś zbieraniem surowców, delikatną, bardzo delikatną namiastką ekonomii, więc zdecydowanie polecam do grania z dziećmi. No i w ogóle, jak zawsze, polecam, grajcie z dziećmi, bo to jest zawsze dobrze spędzony czas, jeżeli gracie ze swoimi dziećmi w gry planszowe. To tyle na dzisiaj, do zobaczenia w Game Troll TV. Hej!
Jeśli gra Ci się spodobała, najszybciej wyślę Ci ją rebel.pl. Godny zaufania, największy sklep z grami w Polsce.